Przede wszystkim dzisiaj jedziemy... No nie, dzisiaj do mnie nie jedziemy, dzisiaj jedziemy w pomoc do sąsiada. Będziemy mu kosić rzepak i talerzować. I zaś mi przywiezie belę siana na skup. Trochę lagi, bo mam słaby internet. I tak, w ruch dzisiaj idzie Bizon, Gigant, pięciometrowy header ze stołem. Yy, zaś idzie szesnaście czternaście do talerzówki. A przyczepę postawię swoją. I zaś też mi przywiezie, bo ja mam skup. Ja nie mogę milimetry. Myślałem, że będę musiał ściągać, ale na szczęście nie. Piątkowy odcinek. W sobotę pojedziemy do mnie na żniwa. Albo będziemy... No tak, pojedziemy na żniwa do mnie i zaczniemy może kopać ziemniaki. Ja no to trochę lagi są duże. Ale damy radę. Dzisiaj taki odcinek krótszy trochę, ale nie wiem, zobaczymy. Nie było mi tutaj co robić po prostu. Mogłem jak do siebie jechać, ale... Dobra, trudno. Przepuścimy go. I żeby tylko policja nie jechała, bo mandat będzie. Za header. I tak, tu jest łąka sąsiada. On tu kosił. A my jedziemy tam w rzepak do niego. I tam jest słonecznik też nasz. Wykosimy mu poprzecz, żeby mógł sobie stanąć. To jeszcze nie jest nasz rzepak, tam dalej jest. O, rzepak jest ten nasz na wprost. Dobrze, i tu jest jego rzepak. Dobra. Ustawimy sobie motowidła. O, on tam jedzie z przyczepą. Dobra. No tak, dzisiaj mu pomożemy ze żniwami, bo on kombajnu nie ma. Stalerzujemy mu, bo on talerzówki też nie ma. Wjeżdżamy. Nie no, szybko to pójdzie gigantem. pięć metrów header. Mam nadzieję, że wyjdę tę przyczepę. O, ale połowa przyczepy na pewno będzie.
Okej. Tak, na gospie pojawił się nowy Ursus. Do wózka będzie i do takich oprysków nawozów będzie. Akurat to będzie dobrze. Kulami, kulami. Tylko teraz, żeby kosą, bo się nie przywalić w tego krzaka. O dobra. Dobrze. Pierwsze żniwa kombajnu. Nawet dobrze, że to na piątek nagrałem, bo w piątek czasu by nie było, żeby to nagrywać. I jak, jak oceniacie pierwszy odcinek z Orki? Wydaje mi się, że fajnie wyszedł. Tamten jest akurat dużo krótszy od tamtego. Wracam normalnie na mapę, gdzie odbywała się ta seria nasza. Też sobie grałem. Nie, no to będzie szybka akcja. On jedzie teraz prasować słomę i zbierać. Nie słomę, tylko całe siano. I będzie sprzedawał. Rozładujemy to w następnym odcinku. Bo czasu nie było, żeby to nagrywać w ogóle. Bo po prostu pierwszy miałem czas. Nie mieliśmy czasu. Ogrom czasu. Ale jutro coś co znowu nagramy. Nie wiem, cztery odcinki może to nagramy. Takie dwudziestominutowe. To będzie or, nie orka, tylko będzie żniwa, talerzowanie, kopanie ziemniaków. Mamy, tak, żniwa, talerzowanie, kopanie ziemniaków. Możemy jechać w orkę. Mamy trzy odcinki. A czwarty to można zrobić na przykład, nie wiem, kultywatorwanie, albo coś o sąsiada może pomóc. O, tam jedzie. Idzie wariat.
W ogóle nie pytajcie, co tu się dzieje poza odcinkami. Ten, ten słonecznik na wprost jest już. Jestem ciekaw, ile będzie w tym odcinek. Czy tam to całe dwie przyczepy, czy nie wiem. Nie wiem. Gdzieś jak trzydzieści ton przyczepy podstawie, to chyba wejdzie. Tam z tego kawałku, co mówiliście na orce. To powinno wejść. No nie, no i patrzcie, ostatni przejazd chyba, yy, przedostatni przejazd. I jedziemy po talerzówkę. Jak to idzie? Tylko pół będziemy musieli odstawić. Yy, odczepimy header na wózek, bo będziemy zaś jechać tam za zatory. To z headerem nie bardzo, bo za szeroki trochę. cztery metry jeszcze ok, ale to my pięć metrów. Trochę za dużo. Czy się uda wszystko na raz, oby tak? Dobra, dobrze. No naprawdę, taki krótki odcinek, trochę szkoda. No ale... I mówiłem, że to będzie nagrane nie dopóki jak farming wyjdzie, tylko dopóki jak do mnie przyjdzie farming. A zamówiony już jest. I cyk, po żniwach u sąsiada. O, kiedyś jeszcze jedno pole kupię może. Mi na razie pól starczy. Dobra, teraz pytanie, czy wejdzie. Tylko sobie widła. Yy, złożymy. Mam takie dwa, że nie wiem, w którą stronę. Który mam ten? Czy mam J czy N wcisnąć? Dobra, rurę rozkładamy. Jest. U mnie to pole jest trochę większe. No dużo większe. No już nie, dobra. Teraz zaraz będzie. Ty to chyba nie wejdzie. To problem będzie. Dobra, weszło. Jedziemy do siebie. Dobra, lagi, nie mogę jechać.
Ogólnie w sobotę bym wam nagrał fajny odcinek z kamery GoPro, ale nie mam. Ale kiedyś nagram wam to, co chcę zrobić. No jak widać, on tam pracuje. No ciężko. Ale w ogóle, jak ten bizon jest brudny. Zobaczcie. Widzicie? Patrzcie, jaki kolor brudny. Pierwsze żniwa. No wiadomo, nie? Żniwa, kurz. Dobra, już przepuścimy ich. Okej. No jedź. A w ogóle w dwudziestej piątce samochody mają wyprzedzać nas, nie? Dobra, zdążymy. A jak na to poczekam. Ja tylko się dobrze zebrać i wjedziemy. Łop. Lagi. Czy wjedziemy? Za pierwszym nie, za drugim. No, dobra, wjechaliśmy. No co, Ursus stał od tamtego odcinka nic nie robiłem. Ogólnie poza odcinkiem nic tu nie przestaja mnie. Czy w tym odcinku robię. I niedługo przyjedzie do mnie też dostawa słomy, będziemy rozładowywać. Bo potrzebuję słomę dla krów. Ja czekam węgry. Dobra, ja zrobiłem coś nierealistycznego, czyli weszłem od boku kombajnu, okej. Dobra, o i właśnie to jest nowy Ursus. Przy wózku. Taki fajny będzie do wózka, oprysków, nawozów. I do czegoś tam jeszcze takich jak lżejszych rzeczy. Na przykład siew buraków albo sadzenie. Nie wiem, czy sadzenie. Dobra, pójdziemy otworzyć, żeby pług odstawić do hali.
O. Jezu, jak ta hala w środku strasznie wygląda. Dla mnie. Możecie powiedzieć dla was też. Dobra, bierzemy szóstkę. Ale to ładnie brzmi. Ale w ogóle te Ursusy szesnaście ładnie wyglądają w realu. Bo sami, sami mamy patenty i jeździłem raz. To jest fajny sprzęt. Tylko czerwone mamy akurat. Nie wiem, pokażę. No. No, no, potem środki się mamy. Żniwa wam pokażę, bo w żniwie to przyczepę ciągnięcie. Czerwony strzał. Metrówka fajnie, bo sześć metrów niby, ale na sześć metrów się nie wydaje. Może z orki zrobimy live'a po ziemniakach i po w ogóle po tych filmach. Ale kulturalnie będziemy na odcinku, bo to się podniesie. Jeszcze będzie Zetor ogólnie. Będą trzy albo cztery te odcinki. Jedziemy. Tytuł odcinka pomoc sąsiadom. Dawno filmów nie było. No nie liczę tamtego, nie? Z orki. Dobra, jak patrzeć na czas, to minutę mi zajęła, zajęło talerzowanie. To to szybko. Bardzo szybko. Spodziewałam się tego. Co jest? Ej, ogólnie to mi coś nie pasuje. Coś się nagrało. Nie. Chwila, stop.